Siemanko, z tej strony Mati Pro i witam was w dzisiejszym odcinku z nowej serii. Pewnie się zapytacie, czemu akurat to jest Crysis, czemu taka stara gra na moim kanale? Otóż stwierdziłem, że nowych gier nie ma sensu co nagrywać, bo już każdy by to obejrzał u innego youtubera. A tą grę może nie każdy widział, nie każdy o niej słyszał, więc myślę, że może ktoś będzie zainteresowany dalszym prowadzeniem, dalszym prowadzeniem tej serii. I więc tak, w grze chodzi o to, że wcielamy się w super żołnierza i po prostu jest to typowa strzelanka, jesteśmy ala super żołnierzem, mamy tam różne umiejętności, no i strzelamy, zresztą zobaczycie do kogo, później to będzie coś innego. Myślę, że zaczniemy na normalnym grę, nie będziemy w ogóle na delcie, to, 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 to nie, ale tak.
No, więc jak widzicie, tak się prezentuje tutaj początek. Otóż gramy na najwyższych ustawieniach graficznych, więc powinno być wszystko płynnie, znaczy z pewnością na sto procent. I powinna być nawet graficzka spoko jak na tamte czasy. Więc tak, wciśnij dowolny klawisz, żeby kontynuować i lecimy. Hmm.
This is Doctor Helena Rosenthal of the I A S research team stationed on the Lingshan Islands. We... The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians outside. We found something buried in the rock. This discovery could change the future of the planet. The Koreans don't know what they're dealing with. Please.
Command, this is Sky Chief. We're at Angels twenty-five, bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing.
That's a negative, Sky Chief. Nothing on our side. Skies are clear. Over.
Roger, Command. Must be a malfunction. E T A to drop zone, three minutes.
Hey, Nomad, you still with us?
Okay, listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the element of surprise, so let's use it. The North Koreans can't know we're here.
They won't even know what hit 'em.
Can it, Psycho? Pay attention. This is a covert operation. Our job is to locate and evacuate. We're not at war here.
Not yet. What?
Prophet, do we even know if these people are still alive?
That's what we're here to find out. We lost contact with Doctor Rosenthal a week ago when the Korean military locked down the island. Two days ago, we picked up a distress signal from the team's research vessel. Someone down there wants to be found.
Raptor team, we're beginning approach. Stand by for green.
All right, gear up, masks on. Once we clear the plane, form up on me. Chutes on my mark.
Green in five, four, three, two, one.
Go, go, go!
See you guys at the L Z.
No i lecimy. Mm.
So, J S O C's got us chasing archaeologists now? Yeah, this'll be a cakewalk.
Wow, wow.
I've heard of this guy. He must have found something big to buy all of this heat.
Dziwne uczucie jest taki ten, o, że noktowizor, o, to już lepiej.
Whatever. Fifty bucks says this Rosenthal ain't the real reason we're here.
Ciekawa wyspa.
Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in.
Nie jest może za duża, ale ciekawa.
OpCom's being moved to the U S S Constitution. Till they're five by five, we're on our own. Chutes on my command! Go!
What the hell? You see that?
Wow.
Nomad's hit! He lost his chute!
My chute's gone! My damn chute is gone! I've got no main, no reserve.
Keep it together, kid. You're over water. The suit should absorb the impact. Nomad, what's your status?
I'm okay, I'm okay. But my H U D scrambled. What the hell was that?
I don't know, but you missed the L Z. Make your way to the beach.
On my way.
O, a tak wygląda wyspa noktowizora.
Anyone hit the L Z?
Tam mamy chyba, tak, tam mamy płynąć.
You guys are all over the place. Check in.
Psycho here.
Chyba z noktowizorem będzie łatwiej i może na,
Down and on the move. Jester style. Proceed to L Z.
Aztec, I have negative visual feed from your unit.
na YouTubie też to będzie trochę ciemniej widać, więc dla was będę z noktowizorem, chociaż o nie, bo tam mamy baterię, jakąś energię tam w lewym rogu.
Report. Aztec, report. Damn it!
Ten taki pasek, który jest teraz czerwony.
Prophet, I made it to the beach.
O, żółwik.
You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic.
Dobra.
Your video feed is breaking up. I'm gonna try to recalibrate. All right, your suit checks out.
Dobra.
You're back online.
Jakąś energię mamy teraz u dołu.
Still no word from Aztec.
Tam mamy noktowizora, dobra.
Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location.
Amunicja, granaty, póki co to tak.
Check your objectives display.
O, tam mamy mapę w lewym dolnym rogu. O, tak można włączyć. Tutaj mamy zmierzać. Mapa strategiczna włączona. Ameryka. I odszukaj ewa i ew ewakuuj zakładników. Koreańczycy bezprawnie zajęli wyspę we wschodniej części Morza Filipińskiego. Ich armia przetrzymuje tam doktora Rosenthala wraz z czterema amerykańskimi archeologami. Odszukuj, odszukaj i ewakuuj wszystkich pięciu zakładników. I tak, dobra, jesteśmy na plaży, teraz mamy się spotkać z tym błaznem? <gasps> Z błaznem! Aha, myślałem, że to ciekawie ma naprawdę na imię, ale... O, tak broni można jeszcze zmienić. Kółkiem, no to spoko. E, drzewo la... Nie, wyglądało jak latało, okej, ale... Tak, gdzie mamy iść? Tędy mamy iść. A Z możemy się czołgać. O, a C można takie coś robić. Celownik można tutaj edytować sobie tak ala broń. Można podnieść.
Make sure your silencer's attached.
Skomplikowane to trochę na klawiaturze, ale mam nadzieję, że się połapiemy. Otóż tak, jeszcze zobaczę, czy można tutaj zapisywać. Tak, można zapisać, więc myślę, że odcinki nie będą też takie długie.
Careful, new man. Enemy contact up ahead.
Eee, a to jest wróg, okej.
Fight like a man!
Okej. Nie wiedziałem, myślałem, że to jest... Czyli tutaj już mamy jakby akcję. Okej. Chyba dostali wszyscy. O nie.
He's mine! Incoming fire!
Wow, ciekawe tutaj efekty do strzelania, naprawdę, jak na starą gierkę. To spoko jest, przynajmniej według mnie, nie wiem. Ee, jak to możemy wziąć? Przytrzymać, tak? Może F? O, F możemy wziąć. O, i mamy dwie brońki. N dwa i o. Chyba wolę tą broń. To też ciekawa. Ale do tej mamy więcej naboi, to akurat jest prawda. Dobra, e, przepraszam, że jeszcze tak słabo mi idzie, ale nie ogarniam
Prophet, this is Aztec. You copy?
I read you.
sterowania i wolałem tak na
Give a sit rep.
Something took a swipe at me on the way down.
świeżo tutaj zagrać
Oh, I'm caught up in the trees.
Okay, Aztec, hang tight.
w tą grę.
Help's on the way.
Otóż jeśli przejdziemy tą grę i wam się będzie podobać, oczywiście będzie kontynuacja, możemy przejść nawet wszystkie części z błaznem ukończonym.
No man, up here.
Dobra, spotkaliśmy się z nim.
Come on, let's get to Aztec.
Prophet, I'm not alone out here.
Teraz Aztekowi. Jezu, co to są za imiona jakieś dziwne.
What have you got, Aztec?
Aztek, błazen.
K P A, four-man patrol.
Have you been compromised?
Ten gościu biega jak my byśmy chodzili, dobra.
Negative, but they're close. Wait, something's...
Co się tam dzieje?
Aztec, talk to me!
Madre Santísima!
Aztec, sound off now!
No te veré mal! No te veré mal! No te veré mal! Prophet, help me!
Jezu, trzeba im pomóc, przecież to jest
No man, Jester, get to him now! Go! Go!
Eee, gdzie oni byli?
What is that?
Przeładować już na cool, a więc jak coś nas zaatakuje, to jestem gotowy. Gdzie w ogóle oni tam? Tutaj gdzieś to... Wow, co się tu stało?
Jesus. What the hell happened here? You hear that?
I don't like this, man.
Mm.
Shit, son of a bitch!
Spodziewałem się czegoś, że coś wyskoczy, więc...
Jester, report in. What's Aztec status?
Ale o Jezus, coś go tak
Dead, boss.
Damn it!
załatwiło tak potwornie.
What the hell is going on out there?
I don't know, but I don't think we're alone out here.
What have you got? K P A?
Negative, sir. We got four dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad.
Damn it. All right, pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone.
What about Aztec, sir? We're just gonna leave him hanging here?
Negative. I'm gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back.
Damn it. Never get used to that. Adios, amigo.
No i nie ma już koleżki.
Jester, take care of his equipment and cover our tracks.
Widzę, że śmierć tutaj na polu bitwy to naprawdę jest taka przykra, ale...
Nomad, move out to the L Z.
Got it, boss.
Okej, dobra, już jesteśmy. Niestety jakieś dyszenie usłyszałem, bo... A! To on tak dyszał, dobra. To już... I tutaj jeszcze był jakiś koleś. Dobra. Ogarnięte, więc... Przepraszam za to, że nie ogarniam tej gry, ale naprawdę... Dla mnie gra ma wysoki próg wejścia, bo żeby nie powiedzieć, jeśli nie zauważyłem czegoś, to przepraszam, ale... Widocznie skupiłem się wtedy na innej rzeczy, więc za to też przepraszam. Możemy sobie włączyć tutaj prędkość.
Nomad, I just lost our comsat to J S O C. Our whole tactical display's down. The K P A must be using a G P S jammer near your location.
A, energia mi się kończy.
Find it and take it out.
Copy, Prophet. I'm on it.
Obronę sobie włączę. I będzie najlepiej. A, dobra, gra się zapisuje, widzę też sama. To jest ta ścinka mała. Mm. Okej.
We spotted K P A patrols down on the beach.
Wschód słońca jest.
Use your binocs to tag them before you run in blind.
I see a large transmitting array.
Ja miałem z lornetki skorzystać, te ja tutaj.
That must be the jamming station.
A, to jest to. I chyba mam tutaj. Jest wróg. A, ciul mi z tym, co mi to darzy. Tak. No właśnie.
Shit, they've called in Reinforcements. Enemy units headed your way.
Dobra, leżą. Tamta łódź mnie trochę wkurza, ona daje im przewagę.
Die, you American pig!
Cholera.
Moving out.
Cholera, co się tu dzieje? Jakieś wybuchy, wszystko. Nawalać, nawalają. Jezu, to jest masakra. Naprawdę zostać zrobiłem tutaj. Wezmę. O, zabiję go tak, no. O nie. Nie żyjemy, co ja tu robię? Nie połapałem się tutaj zbytnio. Jeszcze trzeba poogarnąć te umiejętności, bo to też dużo da, mi się wydaje. I zamiast myśleć, że pola, to ja bym to zrobił po prostu po cichu. No, bo można włączyć tam chyba niewidzialność czy coś takiego. A nie, ja mam tam iść, okej. Okay. Można bez tej mapki to ja bym się tu pogubił, dobra. A, włączyłbym może
We spotted K P A patrols down on the beach.
niewidzialność.
Use your binocs to tag them before you run in blind.
I see a large transmitting array. That must be the jamming station.
Ja też sobie wyobrażam, co by się działo, gdyby bez żadnych podejrzeń.
Something's there.
Jak tak chodzę, to szybciej się to zużywa. Ale cóż, równie dobrze można zrobić coś takiego i przeczekać.
Where did he go?
He's close. He's looking.
I thought. Help!
Shit, they've called in reinforcements.
Asshole!
Enemy units headed your way.
Investigate.
Enemy!
Die like fucking dog!
Skądś gościu strzela? Stamtąd. Chodź mi tu, gościu.
Boo! I kill you!
Dobra, leży.
Listen to that. There he is.
Jak to zginąłem? Ta gra jest męcząca. Niestety, ale ja bym to zrobił po cichu, jest ciężko.
Ready go.
Zrobiłbym to po akcji i bym włączył po prostu ochronę, bo no, o ochronie będzie lepiej. Myślę, że odcinki też nie będą zbyt długie, bo trochę gry nie ogarniam. Myślę, że odcinki będą po dwadzieścia, max dwadzieścia, pół godziny, żeby też trochę fabularnie to przechodzić w jednym odcinku, a nie tak dalej.
We spotted K P A patrols down on the beach.
Dobra, bo on mi tu gada, gada.
Use your binocs to tag them before you run in blind.
A przecież to muszę w końcu załatwić. Też to gadanie tylko tutaj
I see a large transmitting array. That must be the jamming station.
czas mi mija.
Incoming! Keep a lookout. I need backup!
Dobra, leży. Okej, trzeba tutaj... Chyba nikt nie zdążył przyjechać. Więc ruszamy do czegoś. Dobra, luj mi z tym. F, U, okej.
Good job. Tac system back online. Proceed to the L Z.
No i do widzenia, mnie już tu nie widać. Do tych szczurów trzeba by było. Poczekam, aż może mi się to odnowi. W tych krzakach. Przydałoby się. I dobra, i idziemy. Dobra, czuję się już bezpiecznie. Tyle, że już niestety nic nie... Gra zapisana, dobra.
The L Z is overrun. Psycho and I are moving to the signal location. Nomad, there's a checkpoint blocking the path up the valley, so deal with that first. Transmitting the coordinates now.
Myślę, że doszedł, że nie będę już was tutaj zanudzać. Mam nadzieję, że będziecie chętni na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie więcej już, bo tutaj jednak filmiki nam zabrały ten czas i nie chcę wam też, też przedłużać, bo to długi odcinek. Zresztą szkoda tracenia czasu tutaj pewnie powiecie dla mnie, bo lubię w tą grę, więc ja się z wami żegnam.
I saw something.
Dzięki, no i cześć.